Rozmowa dnia.
Dzień dobry ponownie. Z nami połączony jest już Bartłomiej Pejo, poseł Konfederacji. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich państwa.
Halo, słyszymy się, panie pośle?
Tak. Witam wszystkich państwa.
Jesteśmy połączeni, bardzo się cieszę. Panie pośle, czy prezydent Andrzej Duda, przekazując w ten weekend poparcie Karolowi Nawrockiemu, zachował się nieprezydencko?
Nie, nie uważam tak, aby pan prezydent zachował się nieprezydencko. Jest to, myślę, w obozie Prawa i Sprawiedliwości, a z tego obozu przecież wywodzi się pan prezydent Andrzej Duda, no, dosyć naturalne na świecie tego typu zachowania prezydentów ustępujących się zdarzają. W związku z tym nie widzę tutaj nic nienaturalnego. To oczywiście wzmocnienie dla pana Karola Nawrockiego.
Andrzeja Dudę.
Czy prezydent nie powinien być apolityczny? Czy prezydent nie powinien zerwać z tą afiliacją partyjną w momencie, kiedy wchodzi do Pałacu Prezydenckiego?
Tak jak powiedziałem, panie redaktorze, no trudno od prezydenta oczekiwać takiej naturalnej apolityczności. No, funkcja prezydenta to również polityka. Ja tutaj nie jestem jakoś mocno krytyczny w tej kwestii. Oczywiście to wola pana prezydenta. Czy na tym politycznie pan prezydent straci, czy zyska w perspektywie najbliższych lat, bo tak bym to oceniał. Zobaczymy. No, Andrzej Duda niewątpliwie 5 lat temu uzyskał poparcie ponad 10 milionów obywateli. O to na pewno mocno zabiegali przedstawiciele politycy Prawa i Sprawiedliwości, aby to poparcie uzyskać. Natomiast czas pokaże, czy to słuszna decyzja Andrzeja Dudy, czy nie. W takiej perspektywie, jak miałbym to ocenić, właśnie kilku najbliższych lat i jakiejś przyszłości politycznej, ewentualnej politycznej pana prezydenta Andrzeja Dudy.
A czy dla Karola Nawrockiego to jest błogosławieństwo, czy pocałunek śmierci?
Wydaje mi się, że może to przynieść korzyść, może błogosławieństwo jakieś wielkie, nie, ale jednak może to zagrać na plus. Tak jak wspomniałem, ponad 10 milionów obywateli, oczywiście inna perspektywa polityczna 5 lat temu, inna na teraz, natomiast raczej pocałunkiem śmierci bym tego nie nazywał.
Słyszę, że pan poseł przyjmuje to ze spokojem, ale czy to nie jest bardzo zła wiadomość dla Sławomira Mentzena? 2 tygodnie temu zastanawialiśmy się, czy to on będzie reprezentował obóz prawicy w drugiej turze. Dzisiaj sondaże już takich szans nie dają. Ibris dla Polskiego Radia daje Sławomirowi Mentzenowi 11,5%.
My, panie redaktorze, na sondaże nie patrzyliśmy tak mocno i nie wierzyliśmy nawet w momencie, kiedy Sławomir Mentzen miał powyżej 20% poparcia. Jesteśmy świadomi tego, że jest to z każdej strony, można powiedzieć, pewnego rodzaju gra polityczna. Dla nas najlepsze sondaże, panie redaktorze, to wiece wyborcze, które odbywają się niemalże każdego dnia. Ostatnio Kielce, Radom. To są tłumy osób, to są często już kilka tysięcy osób w miastach powiatowych. Nie oglądamy się, tak jak mówię, na te sondaże, walczymy o drugą turę, to cały czas jest realne w naszym przekonaniu. Staramy się robić wszystko, aby dotrzeć po prostu do wszystkich Polaków z przekazem, z tym, że Sławomir Mentzen jest zupełnie innym politykiem, jest właśnie tym wyborem ponad tym duopolem PiSu i Platformy. Mamy ponad 300 spotkań, przepraszam, niespełna 300 spotkań, 300 spotkań planujemy jeszcze przez te kolejne tygodnie, aby ponad 300 spotkań odbyć w miastach powiatowych, dotrzeć do każdego powiatu. To jest możliwe. Myślę, że ten limit, tą granicę, którą wyznaczył Andrzej Duda w 2015 roku, czyli 260 miast, no to my po pierwsze już przebiliśmy, a chcemy przebić 300 miast. My w tej kampanii dotrzemy po prostu do każdego powiatu w Polsce i ta ciężka, tytaniczna praca, którą zaskakuje Sławomir Mentzen, Wierzę w to i mam taką naprawdę szczerą nadzieję, że 18 maja pokaże ta praca, że można inaczej podejść do polityki, można politykę prowadzić zupełnie inaczej niż przez 20 lat dotychczasowych lat.
Panie pośle, a wracając jeszcze do sondaży. Każdy sondaż oczywiście obarczony jest błędem. Każdy sondaż może w jakiś sposób zakrzywiać tę rzeczywistość, ale jeżeli weźmiemy kilkadziesiąt sondaży, mogą one pokazywać jakąś tendencję i przez ileś tygodni rzeczywiście każdy kolejny sondaż dawał Sławomirowi Mentzenowi wynik albo zbliżony do 20%, albo 20%, albo nawet nieco więcej. Teraz już mamy któryś sondaż, który daje to poparcie kilkunastoprocentowe. Co się wydarzyło? Czy to była ta debata w Końskich, ta nieobecność? Czy to był wywiad ten dla kanału Zero? Co było problemem?
Jeśli chodzi o debatę w Końskich, absolutnie tutaj nie mamy co do tego wątpliwości, że ta debata w poparcie nie zmieniła poparcia Sławomira Mentzena. Ja wówczas byłem ze Sławomirem Mentzenem na Podkarpaciu i w Małopolsce i taka decyzja została podjęta, nie mogła być inna, panie redaktorze. Tam czekały setki osób na każdym ze spotkań. Nie zachowuje się politycznie żaden ze sztabów, czy to no przede wszystkim sztab Rafała Trzaskowskiego, który półtorej godziny przed debatą zaprasza na debatę. Tak się nie powinno postępować w polityce. Na całym świecie tego typu debaty i zaproszenia wysyła się zdecydowanie wcześniej. Także debata moim zdaniem w żadnym stopniu nie zmieniła. A co do wypowiedzi w kanale, panie redaktorze, to bo pytał pan o wypowiedzi w kanale Zero.
To co zmieniło w takim razie? Tak.
Być może dla niektórych wyborców poglądy Sławomira Mentzena, które są oczywiste dla naszego elektoratu, tutaj nic zaskakującego Sławomir Mentzen nie powiedział. Odpowiadał dosyć długo, intensywnie na te pytania. Tego nie wiemy i pewnie się nie dowiemy. Natomiast w moim przekonaniu jest to gra sondażowa. Prawdziwy sondaż będzie 18 maja, ale dla nas, panie redaktorze, patrzymy na to, co dzieje się na spotkaniach. Na spotkaniach wcale nie ma mniej sympatyków i wyborców Sławomira Mentzena, wręcz przeciwnie, jest więcej. Będziemy kończyć wielkim wiecem w Krakowie. Jestem święcie przekonany o tym, że będzie to największy wiec polityczny ze wszystkich kandydatów dotychczasowych i my naprawdę jesteśmy spokojni o wynik, a panie redaktorze, proszę spojrzeć, jeśli mówimy o sondaże, ostatni sondaż, taki weekendowy bodajże, dla Konfederacji 18 bodajże czy 19%. To jest oczywiście zbieżne, bo przecież każdy Polak wie.
No tak, ale to jeżeli uznajemy ten sondaż, to musimy uznawać wszystkie i musimy zauważyć, że Sławomir Mentzen jest poniżej poparcia dla Konfederacji.
Nie, ja nie mogę.
Panie redaktorze, w tej chwili w tym sondażu Konfederacja jest wyżej niż poparcie dla Sławomira Mentzena, w innych sondażach było to odwrotnie. My uznajemy każdy sondaż. To nie jest tak, że ja nie uznaję sondaży. Natomiast mam wątpliwości co do ostatnich wyników, w tym sensie, że one mogą po prostu być no, pewnego rodzaju manipulacją. I tutaj to nie jest uderzenie z mojej strony w jedną czy w drugą stację sondażową. Po prostu widzimy to, co dzieje się, ten entuzjazm na wiecach wyborczych. I no, mógłbym tutaj o duży zakład pójść, że to poparcie będzie zdecydowanie wyższe niż te ostatnie sondaże i cały czas uważamy, że jest bardzo duża szansa na to, aby Sławomir Mentzen wszedł do drugiej tury, a jak wejdzie do drugiej tury, to już te sondaże chyba wszystkie jednoznacznie mówią, że ma większe szanse na wygranie z Rafałem Trzaskowskim niż...
Tak, Sławomir Mentzen o tym podczas debaty wspominał. Panie pośle, był pan w Watykanie na pożegnaniu papieża Franciszka. Papieża, który przez konserwatywnych polityków w Polsce nierzadko był krytykowany za jego słowa o migracji chociażby, za to, że podjął decyzję, by pary jednopłciowe mogły uzyskać błogosławieństwo. Czy to był pana papież, można tak powiedzieć, mimo wszystko, mimo tych różnic?
To był papież, panie redaktorze, wszystkich wiernych, wszystkich obywateli świata, tak bym to powiedział. To był papież dużo bardziej entuzjastycznie odbierany przez, tak bym to nazwał, progresywnych katolików, którym czasem uwierają zasady, które Kościół tworzy od setek, a nawet wręcz tysięcy lat.
A pan poseł go przyjmował mniej entuzjastycznie?
Ale no, w pewnym sensie tak, no, natomiast wie pan, nie zmienia to faktu, że część wypowiedzi, które wywoływały taką euforię środowisk lewicowych, były często przekręcane. No, papież na przykład, wbrew takiej medialnej opinii, nigdy nie pozwolił przecież na błogosławieństwo par homoseksualnych, jedynie na takie duszpasterskie błogosławieństwo dla osób, które z różnymi grzechami, można powiedzieć, się zmagają.
Papież Franciszek dogmatów nie zmieniał, ale gest wykonał.
To nie była akceptacja homoseksualizmu, trzeba to też jasno podkreślić.
Tak.
Gest, tak, ale tak jak powiedziałem, to bardziej takie błogosławieństwo dla osób z tych środowisk, a nie akceptacja samego homoseksualizmu.
Ten temat będziemy kontynuowali w drugiej części naszej rozmowy. Bartłomiej Pejo, poseł Konfederacji, jest naszym gościem. Więcej w internecie na portalu YouTube. To, co krytykowali politycy w zasadzie wielu opcji i to wielu krajów, jeżeli chodzi o wypowiedzi papieża Franciszka, to jest jego stanowisko w sprawie migracji. Papież Franciszek był tutaj bezkompromisowy. Uważał, że należy być absolutnie otwartym, że nie należy rozgraniczać i że chrześcijańską postawą jest budowanie mostów, a nie murów.
Czy to w jakiś sposób daje do myślenia politykom Konfederacji?
Panie redaktorze, no oczywiście ciężko zgadzać się w takim podejściu politycznym z papieżem Franciszkiem. My w części spraw właśnie mogliśmy się nie zgadzać z papieżem, ale to nie zmienia faktu, że był głową Kościoła, który tak wiele znaczy również dla naszego państwa i naszej historii. No, ja bym powiedział to tutaj inaczej. No, papież miał swoją wizję katolicyzmu, miał swoją wizję świata. Nie we wszystkim musimy się zgadzać. Papież nie jest, żaden papież nie jest czynnym politykiem. To oczywiście papież Franciszek miał swoje, tak jak mówię, przekonania w tej kwestii. My uważamy, że jest to ogromnym bezpieczeństwem otwieranie świata tak na wskroś, szczególnie dla Europy, dla Polski, otwieranie takie zupełne granic tą myślą, gdybyśmy szli tą myślą papieża Franciszka, stworzylibyśmy ogromne niebezpieczeństwo. To pokazują kraje Europy Zachodniej, Dania, Niemcy, Francja, gdzie dochodzi przecież do tych najbardziej brutalnych sytuacji. Mam tutaj na myśli morderstwa, mam na myśli gwałty. No, my musimy bronić, ja mówię to jako polityk polski, musimy bronić naszych granic i w tej kwestii mam po prostu inne zdanie niż papież Franciszek.
Panie pośle, to tutaj oczywiście nie obowiązuje już dogmat o nieomylności papieża. Katolicy wierzący mogą się nie zgadzać z papieżem, to jest oczywiste. Natomiast jeżeli weźmiemy ten chyba jeden z najważniejszych dla niego przekazów, przecież jego pierwsza podróż zagraniczna była na wyspę Lampedusa, gdzie odwiedził obóz dla uchodźców. Czy w jakiś sposób jednak te jego wypowiedzi liczne nie dają na przykład panu posłowi do myślenia w tym sensie, że przecież politycy Konfederacji temat migracji bardzo mocno wykorzystują w kampanii, używacie też bardzo ostrego języka. Czy
Panie redaktorze, przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, mówimy o nielegalnej migracji, tak?
mówimy o nielegalnej migracji? Tak.
Mówimy o nielegalnej migracji, a więc o tym potwornym zagrożeniu.
Papież Franciszek tutaj nie rozróżniał. Mówił, że człowiek to człowiek.
No, oczywiście, że tak, tylko panie redaktorze, musimy, jeżeli człowiek to człowiek, to musimy myśleć i powinniśmy myśleć my jako politycy o bezpieczeństwie właśnie każdego człowieka, każdego obywatela własnego kraju i my tak podchodzimy do tych kwestii. Nie możemy stworzyć takiego zagrożenia, jak wspomniałem, jak w krajach Europy Zachodniej, które właśnie tak ochoczo otwierały swoje granice z różnych względów. My musimy zadbać o bezpieczeństwo i to podkreślamy jako politycy Konfederacji, bezpieczeństwo Polek i Polaków, bezpieczeństwo kobiet, które jeszcze póki co mogą wychodzić bezpiecznie na ulicę i nie czują tego zagrożenia, ale nie możemy doprowadzić do sytuacji, kiedy kobieta wychodzi, wie pan, z dzieckiem i obawia się gwałtu za chwilę, tak?
Panie pośle, no ale bo tutaj to trochę...
A to już niestety w tym kierunku zmierzamy.
Panie pośle, bo tutaj trochę właśnie wchodzimy w sedno tego, o co chciałem pana posła zapytać. Bo jeżeli zobaczymy na statystyki, to nie widzimy rażąco, nie widzimy różnicy tak naprawdę, jeżeli chodzi o tam poziom bezpieczeństwa, poziom przestępczości, poziom wykrywania przestępstw między takimi krajami jak Francja, Wielka Brytania, Niemcy czy Polska. Nie widzimy w krajach, które mają dużo większy udział migrantów w społeczeństwie, nie widzimy dużo większej przestępczości, nie widzimy większej przestępczości niż w Polsce. I wracając tutaj do tych słów papieża Franciszka między innymi, czy w tej kampanii bardziej chrześcijańską postawą nie byłoby ostrożniejsze wypowiadanie się na ten temat po prostu?
My, panie redaktorze, musimy patrzeć na bardziej obywatelską postawę niż nawet chrześcijańską. Może mocnych słów teraz użyłem, ale no właśnie czym jest podejście chrześcijańskie? To była myśl i nauka papieża Franciszka. Ja mam ogromną nadzieję na to, że w tej kwestii, ale nie tylko tej, kolejny papież będzie bardziej konserwatywny, będzie stawiał na przesłanie, aby to dane kraje decydowały o tym, kogo przyjmują na swoje granice, poza swoje granice, na swoje terytorium, a kogo jednak nie. Nie zgodzę się, panie redaktorze, z tym, co pan powiedział na początku, a więc, że kraje Europy Zachodniej statystycznie są, te przestępstwa są statystycznie podobne do Polski, jak w Polsce. Panie redaktorze, wygląda to tak, że jeśli statystycznie popatrzymy na przykład na ilość gwałtów, oczywiście w krajach podobnych, tak jak Polska, trzydziestokilkumilionowych, te dane może są podobne, ale weźmy pod uwagę, kto te zbrodnie popełnia. Otóż tam, gdzie mamy więcej migrantów, to właśnie migranci popełniają te czyny niedozwolone, tak delikatnie mówiąc. Tak jak wspomniałem, kraje takie jak Francja, Dania, zatrważające ilości.
To jest bardzo... Panie pośle, wydaje mi się, że to jest uproszczenie, które może już graniczyć też z dezinformacją, tak jak pan powiedział.
No nie, panie redaktorze, proszę zauważyć, czy na przykład na piknikach bożonarodzeniowych, świątecznych w Polsce dochodzi do ataków terrorystycznych typu wjeżdżająca ciężarówka w tłum ludzi. No to się nie zdarza, a jednak to właśnie ci nielegalni migranci w tych krajach zachodnich, no chociażby w sąsiednich Niemczech, do tego się dopuszczają. Tak, to są statystyki, to jest prawda, to są realne zachowania tychże właśnie osób, które dopuszczają się tego typu czynów.
Tak, tylko że przypisuje pan całej grupie osób z różnych krajów, przypisuje pan odpowiedzialność za Ataki terrorystyczne.
No, to zdarza się właśnie wśród tych osób, tak zwanych nielegalnych migrantów, tych, którzy są nam obcy kulturowo. Oni zupełnie inaczej podchodzą do funkcjonowania.
Wie pan, ja pamiętam, jak brukowce w Niemczech lubiły kiedyś swojego czasu w latach 90. raz na jakiś czas dać na nagłówku jakąś zabawną historię o przestępstwie, które dokonał Polak. No i w żaden sposób nie oddawało to nas jako narodu. Przykro się na to patrzyło jako Polakowi.
No, to prawo kraju, do którego przyjeżdżają migranci, ale pragnę zauważyć, że jednak w większości była to legalna migracja z naszej strony, a zachowania oczywiście Polaków jakieś incydentalne były w ten sposób.
No, w latach 90. jeszcze nie. Panie pośle, niestety musimy kończyć, dlatego że już tutaj w kolejce czeka kolejna rozmowa. Poseł Bartłomiej Pejo, poseł Konfederacji, był naszym gościem. Panie pośle, dziękuję bardzo za rozmowę.
Serdecznie dziękuję, miłego dnia.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio.pl.